Dzień doberek, dzień doberek, witamy w trasie i filmie, gdzie no tak jakby zapraszam Was do nowej mojej pracy. Ale zanim zobaczymy, jaka to będzie praca, to pozwólcie, że się troszeczkę rozgoszczę tutaj. <laughs> Jest stoliczek, jest klimatowo, jest przyjemnie. No, bo dopiero wstałem, zjemy sobie śniadanie, napijemy się kawusi i rozpoczynamy dzionek. A Was zapraszam na przyjemne, pozytywne, jak to zawsze, bez miękkiej gry, oglądanie. A dziś na śniadanie wjeżdża jajecznica na boczku. No i co ja mogę powiedzieć? Tak na spokojnie można spożywać posiłek. Pełna kulturka na robocie, tam smacznego. Na ten moment herbata zielona, a po śniadanku na spokojnie, jak przyjdzie czas, napijemy się kawusi. Ale ogórki kiszone z rana muszą wjechać. Zarąbiste. Pomidor, ogórki, chleb żytni, dwie kromki, jajecznica na boczku. No, a tam jak widać, między ciągnikami stoi co? Moja naczepa, czyli nowy kierowca z moim zestawem. Już jest w trakcie rozładunku, a ja czekam na parkingu, na robotę. Kawa zrobiona, salonka ogarnięta, paczka od Pychopak rozpakowana, słoiczki wszystkie na górze i możemy brać się za pierwszy dzień pracy na tym oczywiście samochodzie. Jaka to będzie praca? No słuchajcie, jedziemy, ogarniamy temat i zaraz zobaczycie w tym vlogu. No i cyken, myken, pyken, naczepa już podpięta. No, czyli teraz będziemy jeździć z naczepami tymczasowo, ponieważ czekam na swoją nową naczepę. Niby transport trochę coś tam słabnie i tak dalej, mniej tej roboty jest, a na naczepy trzeba czekać prawie 2 miesiące. No jak to jest? <laughs> No jak z tym transportem? Ale tymczasowo będziemy właśnie mieć naczepę właśnie od firmy Raban i z tą będziemy sobie śmigać. No i śmigamy w pierwszą trasę z naczepą podpiętą. Czyli pierwsza płatna trasa, bo tu wczoraj ogólnie przyjechałem, zrobiłem pauzę samym ciągnikiem, <clears throat> jako 11 pauza mi wyszła, no i dzisiaj, od dzisiaj właśnie zaczynam współpracę. No i co, śmigamy. Kierunek gdzie? No ale zobaczycie jaka trasa na początek. Pierwsza trasa i pod wiatr. No widać, że wiatraczki wieją nie w tym kierunku, co trzeba. No co zrobimy? W końcu 13. Poniedziałek. Ale poniedziałek. O, i tu zobaczcie, jest kierowca, co u mnie śmiga. A już mówi do mnie, że jest ku końcu załadunku. Tu towarzystwo szybko działa, słuchajcie. Żeby nie skłamać. 15 minut i ogarnięta naczepa. Fakt faktem, załadowali mi tylko pół auta, ponieważ mam jeszcze drugi załadunek. A gdzie go mam? O, tu mam dokument.
A jak widzieliście, też Kamil był. No i też Kamil się dostał krótką trasę od Legnicy na Bielany, z Bielany na Legnicę jest około 100 km, tak? I mówi, że jedzie do Legnicy, się pauzuje i może coś dostanie lepszego, bo no słuchajcie, no nie oszukujmy się, po 100 km robić troszeczkę lipa, tak? Ale no takie dni się zdarzają, jak dzisiaj na przykład, że tutaj właśnie ma do zrobienia 100 km. Ja też będę miał, ja mam trochę więcej, ponieważ ja jeszcze muszę jechać się doładować do Oławy, do firmy i tam właśnie będziemy śmigać. Teraz tak, czyli z Legnicy na Bielany, tutaj rozładunek, załadunek, jedziemy na Oławę, tam mamy doładunek do pełna i wracamy na Legnicę. Stąd na Oławę nie wiem ile będzie, ze 30 km. No to summa summarum może zrobię ze 180 km, 200 dzisiaj przez cały dzionek. I jak wam kiedyś mówiłem, jeden dzień jest lepszy, drugi dzień jest gorszy, to nic nie poradzi. No i co? I jedziemy później na Legnicę, Legnicę robimy pauzę i jutro może coś się dostanie innego. Zobaczymy, co tam się okaże. Na tą chwilę robimy tak zwane kominy. I dużo się nie pomyliłem, ponieważ Google Map pokazuje 36 km dojazdu. A tymczasem śmigamy takimi drogami. Jedziemy właśnie z A4 na Oławę. Droga 396. I już pomału dojeżdżamy do firmy, światełko czerwone. Mamy raptem 2,2 km do miejsca załadunku. No, a słuchajcie, przejechałem już 100 km, norma równe 20 litrów. No, przyjemnie, co? No, tak to można pracować z taką normą. Ten transport będzie nam się naprawdę opłacał. I co by tu teraz jeść? Trochę tych posiłków mam, jak widzicie. Ale mamy fasolka. Wiecie co, zjemy sobie może... A, zupkę sobie teraz pieknę. No i tak można posiłek spożywać, tak? Jak w domciu. <laughs> Ale z patelki sobie cisnę, bo mam taką głębszą, że sobie zupę wleję i na spokojnie mi wystarczy. Szybko się podgrzewa. No i można sobie spokojnie zjeść, nie trzeba marnować talerza, tak do talerza bym przelał. <laughs> Ale później będzie trzeba dwie rzeczy myć, a tak to chociaż patelkę sobie myję i będę miał dalej. <laughs> Smacznego. Mi tam smakują te posiłki z Pychopak. Teraz po prostu jem, jak w domu, jakby mi po prostu, jak to powiedzieć, żonka, babcia, mama, a nawet teściowa gotowała. Pamiętam, jak dietę trzymałem i cały czas 3 razy dziennie kurczak z ryżem, kurczak z ryżem, kurczak z ryżem, cały czas. No ale wtedy były inne cele, teraz po prostu trochę aktywności, normalne jedzenie domowe i też jest dobrze. Tylko wiadomo, już są inne cele. Teraz cel rozwijania firmy transportowej, moi drodzy, jak to wszystko się rozwinie, bierzemy się później za robienie formy. Naczepa załadowana i słuchajcie, możemy śmigać dalej. Ale dzisiaj piękna pogoda, mamy 24 stopnie.
Tak można żyć. I jak to na 4 bywa, stoimy, korek, no powiem wam, że 74 km mam do Legnicy, a będę jechał dwie ponad godziny. I to po autostradzie. Dlatego nie rozumiem nieraz w komentarzy, ale ty masz niską średnią prędkość. Jak, panie, jak mogę mieć wyższą, jak to chłopie wszystko stoi i nie idzie jechać, a lewym nie będę jechał jak niektórzy. No bo ja jestem tego zdania, jak będzie karetka jechać czy coś, a to jest, wiecie, margines słabej jakości, więc ja tam prawego się trzymam i grzecznie sobie jadę, tak? No wiadomo, nieraz trzeba przecwaniakować, jak się śpieszy, ale no stres, 200 km na cały dzień do zrobienia, więc ja sobie spokojnie będę jechał oto tym właśnie prawym pasem. Mamy teraz przestoju jakieś 15 minut, później będzie lekka luka i od kątu wrocławskiej na Kostomoty też jest korek, jakiś tam wypadek, więc będzie kolejny też postój. No co zrobimy, moi drodzy? Witamy na I love you A4, tak, na autostradzie A4. <laughs> Ale klima odpalona, więc słuchajcie, tak sobie grzecznie można czekać. Kiedyś jeździłem autem, pamiętacie jakim, no to klimy nie było. <laughs> Człowiek stał, szyby potwierane, no. A chciałem przeczytać fajny komentarz od grubej 15. Adrian Byk, obserwuję Cię od kilku dobrych lat. Czas jazdy jeszcze manem w Rabenie. Szykowanie się do zawodów kulturystycznych na parkingu. To jaki rozwój osiągnąłeś przez ten okres, to mega szacun. Pokazujesz, że jak czegoś się bardzo chce, to możemy to osiągnąć. Tak trzymaj. I trzymam kciuki za dalszy rozwój. Ja bardzo dziękuję Ci, kolego, naprawdę, że to doceniasz. I bardzo dziękuję, moi drodzy, za mega wsparcie od wszystkich, za mega fajne komentarze, bo jak widzicie, tak, ja przez cały czas tego kanału, i to jest bardzo zauważalne, ja naprawdę ciężko pracuję, żeby osiągnąć swoje cele. Zawody kulturystyczne, słuchajcie, przygotowanie w trasie, robienie formy na zawody kulturystyczne, będąc kierowcą, pracując tam, wiadomo, jak to kierowca, 9 godzin pauzy, 13 godzin pracy i tak dalej, czy tam 11. Ja przygotowałem formę w 99% przez rok czasu, trenując właśnie tutaj. Dopiąłem swego, wystąpiłem w zawodach kulturystycznych. Jeszcze no nie ma teraz takiego kierowcy, który by wystąpił, który by się typowo przygotował w ciężarówce na te zawody, tak jak ja to robiłem, bez siłowni. Nawet w domu nie miałem siłowni, miałem w domu nawet jak ćwiczyć. Po prostu tylko w ciężarówce robiłem te oto treningi. Zima, lato, wiosna, jesień, cały rok przygotowań do zawodów, gdzie to wszystko było udokumentowane. To naprawdę była ciężka praca, żeby dojść do tych zawodów. Ja pamiętam to, czy bym teraz powtórzył? Nie. Nie, teraz bym nie powtórzył. Wtedy miałem taką determinację, po prostu miałem taki cel. Osiągnąłem ten cel, no to wiadomo, łapę się innego celu, tak? Wtedy były te zawody kulturystyczne. Ale mówię, nie wiem, czy był w stanie te odwodnienie w tej ciężarówce. Ja pitole, to dopiero było najgorsze, no nie? Ale przeszedłem, ogarnąłem, dopiąłem swego. No, czy najgorsze? Skoro to osiągnąłem, to nie było najgorsze, no nie? Dopiąłem swego, idziemy właśnie dalej. I ktoś mi ostatnio pisał kilka komentarzy.
Bo zawsze powtarzam, ciężka praca popłaca i tak dalej. I oni piszą do mnie, jaka ciężka praca, hehe, ale coś śmieszne, gdzie ty ciężko pracujesz, wszystko dostałeś, wszystko masz. Rozumiecie to? Wszystko masz. Nawet osiągnąć coś w internecie, to ja naprawdę musiałem się wykazać. Czymś normalnym przede wszystkim, nie głupotą, jak to niektórzy robią, tylko ja po prostu czymś normalnym. Zawody kulturystyczne, coś pokazać po prostu, że coś jest do osiągnięcia, coś możemy zdobyć, tylko tego musimy chcieć, normalną tą pracą, naszą ciężką. No, czyli takie zawody kulturystyczne, kolego, to <laughs> nie była taka błahostka. Zrób sobie przygotowanie do zawodów, wystąp w zawodach kulturystycznych, zrób dobrą formę, to zobaczysz w ciężarówce, że to nie jest takie właśnie hop-siup, jak nam może się właśnie wydawać. Chodzi mi właśnie do tych, którzy tak twierdzą, że przecież ja ciężkiej pracy nawet nie znam, no. A nawet ja pamiętam jeszcze, jak zbierałem pieniążki, byłem kierowcą, trenowałem, na przykład jak do mnie jakiś Martinus, coś tam, coś tam, o mnie filmy nagrywał, że ja ciężko pracuję, że jestem często przemęczony, że to, że tamto, że ja się tyram, że firma mnie tyra i to, i tamto, że ta firma była mnie tyrała, że ja jeżdżę na maksa tacho wykorzystuję, że ja się nie szanuję i sprawy tematy. No słuchajcie, był taki czas, że człowiek tyrał, ciężko pracował i tak dalej, żeby uzbierać odpowiednią gotówkę do inwestycji. W tym momencie też dalej pracuję, żeby tą firmę rozwinąć, tak? Czyli za dużo się nie zmieniło. <laughs> No, fakt faktem, tylko po prostu mniej trenuję, no bo wiadomo, są inne cele do osiągnięcia. Jak te cele wszystkie osiągnę, to będziemy pomału rozwijać się dalej, a ja tam zawsze sobie coś wymyślę. To w sumie tak, zdobędę cel, już mam w głowie przed końcem tego celu następny, który będę chciał realizować. To samo zawody kulturystyczne dopiąłem swego. Następnie mówię otwarcie firmy, dopiąłem swego, tak? 3 ciężarówki w jednym roku, w tym dwie pierwsze musiały być za gotówkę. Tak sobie ubzdurałem i tak do tego doszedłem, że dwie pierwsze za gotówkę dopiąłem swego, tak? W tym roku miałem mieć 5 ciężarówek, okazuje się, że prawdopodobnie będę miał 6 ciężarówek i też prawdopodobnie dopnę do tego. Cel był 5, tylko 5, 5 i będę miał cel osiągnięty. Jeśli będzie więcej, no to fajnie, tak? No i to właśnie jest ten cały ja. Cele, motywacja, wsparcie i cały czas pozytywnie do przodu. Bez szukania wymówek, bez miękkiej gry. Jak mam coś zrobić, to zrobię. Kiedyś na taka piosenka była. Co ma zrobić jutro, zrób zaraz, ale nie na końcu, coś takiego, naraz. Coś takiego była, coś w tym stylu była pioseneczka, dlatego takie moje małe motto. Co ma zrobić jutro, zrób zaraz, ale nie na końcu naraz. <laughs> Jakoś tak, no nie? Dlatego mówię, tak ja sobie wkręcam i mówię cały czas pozytywnie, małymi kroczkami brnę do przodu. I również Wam, moi drodzy, tego właśnie jak najbardziej życzę. Bo jak sami widzicie, ciężka praca naprawdę popłaca. Ja miałem dużo takich znajomych, jak naprawdę w niedzielę wyjeżdżałem, w sobotę wracałem, tak? Tyrałem naprawdę dość ciężko, jeśli jak byłem kierowcą. I wszystkie nocki, no odpuść sobie, co ty, zobacz, ja tu zarobię stałą pensję, więcej leżę niż ten, a ja, słuchajcie, wtedy wolałem jak najwięcej jeździć, jak najwięcej zarabiać, bo wtedy miałem, wynagradzany byłem też od roboty, tak? Więcej roboty zrobiłem, miałem większe pieniądze, to ja wolałem dać siebie wszystko, Oczywiście legal, żeby móc więcej zarobić, no nie? I tak naprawdę w niedzielę o 22 wyjeżdżałem, w sobotę, z piątku na sobotę o pierwszej, drugiej w nocy wyjeżdżałem, później tylko 45 godzin pauza w domu i ogień na tłoki. I takie moje było życie przez naprawdę dobrych kilka lat, tak? I żeby jak najwięcej można było fundusza zgromadzić i później w przyszłości zainwestować. A na jak niektórzy mówią, bo ty masz współpracę, bo ty to, tamto. Te współprace również nie przyszły, słuchajcie, za darmo. One nie przyszły. Na to też musiałem zasłużyć, tymi zawodami kulturystycznymi. To, że ty na przykład jeden z drugim sobie tak, wiesz, ciśniecie, pauza 9 godzin, wy sobie piwko pijecie, film oglądacie i sobie śpicie, a ja pauza 9 godzin robiłem trening, montowałem film z tego całego treningu, z tego całego dzionka i spałem po 3 godziny dziennie, 3-4 godziny dziennie, żeby wrzucić go właśnie później do internetu, tak? Gdzie kiedyś, pamiętacie, nawet i 3 filmy wchodziły w tygodniu. Bo jednego dnia nagrywałem, albo w ten sam dzień zmontowałem i na drugi dzień już miałem materiał. Rozumiecie to? I nawet 3 dni, 3, nie, 4 były w tygodniu, tak? Ale to właśnie wszystko było to, albo dzisiaj znalazłem chwilę czasu, zmontowałem materiał i szedłem dalej, tak? To naprawdę nie jest takie łatwe, tak? Montowanie materiału to ile? Nieraz 3 godziny mnie kosztowało. Pauza 9 godzin, bam, już ci 3 godziny z dziewiątki ucieka, ile masz spania? <laughs> Bardzo łatwo to sobie przeliczyć. No też, żeby coś osiągnąć, to wiadomo, to też było poświęcić ciężką pracą. Mam tutaj kilku właśnie znajomych, którzy działają sobie na YouTubie albo już działali sobie na YouTubie. Ja im też powtarzam, dawaj filmy regularnie, zobacz tak dalej. I oni na przykład po pół roku mówią, że już im się nie chce, że są wypaleni i tak dalej. Po pół roku. No, a ja robiłem to, ja robię to przez kilka lat, teraz troszeczkę może sfolgowałem z filmami, bo wiadomo, firma i tak dalej. A był okres naprawdę kilku dobrych lat, że systematycznie 2 dawałem filmy w tygodniu, nieraz i były 3 i systematycznie cały czas działałem, cały czas angażowałem się w to, a tutaj właśnie znajomi co mam, no to a on dobra, nie wie co nagrać, a już mu się nie chce, a to i tak z tego nic nie ma, to po co będę nagrywał? Ja również z tego nic nie miałem na samym początku, pierwsze 3 lata robiłem to po prostu, bo to moja pasja, nagrywanie, pokazywanie tak siebie, co robię, jak żyję w trasie, motywowanie. Dla mnie to było już zyskiem tym, że ktoś mi powiedział: Adrian, dzięki, zacząłem trenować w trasie, to mnie już mega jarało, to było już dla mnie tym właśnie moją zapłatą za to, co po prostu robię, tak, że wyciągnąłem kogoś z kabiny, zaczął trenować, zaczął dbać o swoje zdrowie i tak dalej. To już dla mnie było właśnie tak jakby moją zapłatą, tak, ja z tego pieniędzy na początku w ogóle nie miałem. No mówię, ja przez chyba dopiero chyba przez pierwsze 2 lata to Wojtek z kanału do roboty, czy nie, 2,5 roku minęło, mi powiedział, a czemu ty nie masz zarabiania? Ja mówię, a po co, nie chcę widzów wkurzać reklamami, że niby zarabiam i tak dalej. On mówi, Adrian, włącz sobie zarabianie, bo ci zasięgi dlatego nie idą, bo nie masz włączonego zarabiania i tak dalej, i tak dalej. No tak, kolega jechał, mówię, że musisz mieć to włączone. Ja mówię do niego, No ale ja nie będę wkurzał. Adrian, zobaczysz, że kanał cię rozpocznie. Wtedy też zaczął mi się kanał bardziej rozwijać, no bo wiadomo, YouTube może jakieś reklamy dać i tak dalej, dlatego ten kanał będę troszeczkę może delikatnie pchać tam do przodu. Tym bardziej, że działam w niszy, bo bycie kierowcą ciężarówki, wiadomo, jesteśmy niszą, tak, na YouTubie. No, ale jak widzicie, cały czas małymi kroczkami, pozytywnie do przodu i tego, moi drodzy, musimy się trzymać. Ja tak właśnie stoję w korku, podjeżdżam wolniutko, znowu stoję, podjeżdżam wolniutko i tak, i taka zabawa. No i co zrobimy? Dalej wszystko stoi. O, coś tam ruszyło. A teraz wjeżdżamy. Szukamy miejsca, żeby odczepić naczepę. A coś znajdziemy. I wychodzi na to, że dziś jesteśmy, słuchajcie, no po robocie, tak? To teraz statystyka. Zasłonkę się elegancko zasłoni, będzie tu wszystko lepiej widać. O, cyken, myken, pyken. Się zrobić 212 km, średnia norma 29, jak widzicie, stałem w korkach. No i tak to by wyglądało na dzisiaj. Trzeba, słuchajcie, jakiegoś treninga może pyknąć, tak? Chciałbym, <laughs> chciałbym, ale wiem, że firma wzywa. Trzeba teraz, słuchajcie, za chwilę zjeść coś, napić się kawusi i wziąć się teraz za firmę. Wcześniej, jak wam mówiłem, że ja byłem kierowcą, to wyciągałem sprzęt i nic mnie nie interesowało. A tak teraz to jest stoliczek, jest to, o, biurko. To teraz będzie moje biurko, jak widzicie. No jak sobie zjem, zasiądę, laptopa odpalę i trzeba będzie na kilka maili podpisywać i troszeczkę coś tam z firmą wszystko poogarniać, żeby wiadomo, wszystko miało ręce i nogi, tak? No.